To moje zakupy z Pasjonaty u Agnieszki. Kupiłam sobie niebieski foamiran. Te kropki z DP Craftu. Takie naturalne piórka. No różne te półperełki samoprzylepne, srebrne, takie ciemniejsze i takie różowe, delikatne. Kupiłam farbę akrylową beżową, szarą. Czym? A, trzeba ją bezpiecznie. To szarą i taką ciemną zieleń. Kupiłam sobie też tą koronkę z DP Craftu, bo uwielbiam ją, a akurat ostatnio jak robiłam pracę, to mi się skończyła. Te taśmy rzepowe, takie z metra. Klej do scrapbookingu. No, wszystko w folii zabezpieczone, żeby nic się nie ten. Z DP Craftu ten śnieg dekoracyjny, opalizujący. I tu jeszcze jak dzieci się ze mną bawią, no to wiadomo, farby, plasteliny i kredki, bo tego to idzie sporo. Noteczki, bo to też się zawsze przyda. Miałam sobie zwiększyć ilości potem, ale oczywiście zapomniałam. No i klipsy, bo to też często się przydaje, żeby zdusić jakiś album, niech schnie. No i to są zakupy. A w ramach uzupełnienia papierów, w ramach naszej współpracy DT z PassionScrap, to podukupowałam sobie te małe arkusze z wybranych kolekcji. Tu jest Special Feel. W większych ilościach po prostu tych samych arkuszy, tych, które najbardziej lubię. About You. Bo myślę nad takim małym albumikiem i żeby on był cały jak gdyby z wybranych tylko arkuszy. To są te dechy świetne. I teraz jeszcze z Wedding Day. To jest For Kids jeszcze. Z For Kids jeszcze wzięłam te.
No, tu jest świetne to, że jedna strona jest niebieska, druga różowa. Właśnie cały album chcę zrobić z tego. I tu potem te moje ulubione arkusze z Wedding Day, takie stonowane. No, i te jeszcze mi się rozdzieliły. No, a tu wzięłam te i wzięłam te z tymi dechami. To jest tak uzupełniony stan. Dzisiaj przychodzę z paczuszką od Laserowe Love i Lexi. Z tego <laughs> live'a wyprzedażowego. No to było coś po prostu pokusa straszna. No, widzicie, dostałem taką fajną ulotkę, gdzie są tych dwóch markach i o szefowej. A tu cały karton szczęścia. Dobra, chwila. Rozpakujemy najpierw te tekturki. Ja chyba ten czwarty zestaw wzięłam podwójnie, jakoś tak to było. No, oczywiście widzicie, zabezpieczone jak zwykle. Konkretnie. Ja chyba mogą sobie nożyczki wziąć pod rękę. Ale poczekajcie, o, wysuniemy, dobra. Ja pokażę Wam szybko jeszcze raz. Chociaż kto był na live'ie, to wszystko widział szczegółowo. No ja mam wszystko podwójnie, bo ja wzięłam dwa te zestawy, czwóreczkę. No to z każdej strony zabezpieczane, żeby nam nie uciekały. Już jeszcze mi się nie uda wysunąć. Nie chciałam tego wcześniej rozpakowywać, tylko żebyście właśnie wszystko widzieli, jak to jest solidnie zabezpieczone. To teraz wam trochę poszeleszczę. Świetne te tekturki. To jeszcze czas, żeby to tworzyć z tego. No, tu też wysuniemy chyba. No, ta folia to się tak klei, ale o, już daliśmy radę. A i tu różne cytaty komunijne. Tu mamy ten zestaw, tą folię już zabiorę.
Kolejne zabezpieczenie. O. Może się uda trochę. No dobra. Tu są same ptaszki już. O, ten taki banerek, wianuszek, wesołych świąt, babeczka, koszyczek, Wielkanoc, smacznego jajka i te różne jajeczka. O, takie ażurkowe, no i baranki. To jest akurat, to nie na live, ale to sobie dodatkowo domówiłam. Zawsze chorowałam na te tekturki. I tu mamy ten zestaw. No ja wzięłam wszystkie trzy zestawy. O, myślę, że tu to... No i tu to jest w promocji. Zestawów nie będę Wam... O, to chyba dostałam jako gratis. Super. Tak, zestawów Wam nie będę pokazywała, bo to odsyłam do live'a, który był w sobotę. Ale pokażę Wam tą kolekcję Baby Girl. Najpierw set, a potem całą kolekcję. To są grafiki rewelacyjne. Jakie świetne grafiki. I z tyłu w razie tła, jakbyście czegoś nie wykorzystali. Po prostu przesłodkie. Tu już z taką dzidzią. No tu dwie mamy w ciąży. Po prostu rewelacja. A to patrzcie, jakie świetne. No piękne. I trochę inny róż niż w te Vintage Baby Girl. To też fajnie. No, tu, no tak, jak się ma dziecko, to tego prania jest sporo. Bardzo śliczne. Śliczny zestawik. Teraz jeszcze kolekcja. Jakoś muszę się przyznać, że ostatnio rzadziej wchodziłam na Lexi. Więc tak bliżej pierwszy raz będę oglądała tą kolekcję. Ale świetne są. I nie tylko na dziecięce projekty. Takie stonowane te kolory. Patrzcie, jakie piękne wianki. Super.
O, tu te literki można albo wyciąć osobno, albo skorzystać z tła. Też dobry patent. Ten arkusz kojarzy mi się z tą kolekcją Beautiful Moment. Tam też były takie fajne koronki na brzegu, tylko że ona jest bardziej w zieleni, nie? A to tak właśnie beż z różem, świetne. Jakie śliczne liście. No, super. Super kolekcja. A jeszcze w tym miesiącu w promocji. To brać. Brać, nie żałować. I teraz zobaczymy, co dostałam jako gratis. No nie powiem, trochę wydałam. No ale wszystko było w promocji przecież. Żal nie skorzystać. No, arkusz z tej kolekcji. Lubię tą kolekcję, więc super. Nawet dwa. Zawsze coś się stworzy. Mostek, para. To jest chyba tablica. Nie, huśtawka to będzie. To jest huśtawka. I tu patrzcie, jedynkę na środeczek do boksa. Super. Świetne zakupy. Teraz trzeba spróbować to gdzieś upchnąć. No, przyszła kolej na zakupy z kreatywnie niebanalnej pracowni. Nie wiem, pierwszy raz tam robiłam zakupy, więc może nazwę przeinaczyłam. Jak coś, to Wam dodam, napiszę. Kupiłam sobie taką koroneczkę, bo ostatnio polubiłam te wyciski z masy super lekkiej. Tu właśnie tam mnie zastanawia, jak ja to będę robić. Aha, że mogę tak albo... No dobra, zobaczymy. Będziemy ćwiczyć. To, bo ja lubię robić męskie prace, to ta foremka śrubki mi się wydawała ten. No, wykrojniki to jest moje ten, mój nałóg, więc musiałam sobie kupić. Zaraz przyjdę, Alanku. No tu mamy rachuneczek, a tu przynajmniej zaraz sprawdzę i ten. Kupiłam sobie już, wiecie, na zapas te tektury, birmaty, bo to potem jak chcesz coś robić, to nie ma. A ja nie lubię co chwilę dokupować. Wolę robić zakupy raz. No, więc tu sobie wzięłam te A3, wzięłam tekturę A4, te 30 na 30. No i trochę folijek większych i mniejszych, żeby móc pakować pracę.
To tak szybko, w skrócie moje zakupy. Zaraz sprawdzę tylko, czy nazwę Wam dobrze powiedziałam. Tak, pracownia niebanalnie kreatywna. No. Do usłyszenia w przyszłym miesiącu, bo myślę, że to na marzec będą chyba już moje wszystkie zakupy. Przynajmniej nie planuję, na razie nie planuję nic więcej kupować w marcu.